I'm holding you. I'm dying for you. I'm walking through the walls. I'm dying for you. I'm
Muszę coś wymyślić, co powiedzieć. No i udało nam się dojechać pod spodek w Katowicach oczywiście. Takim oto autobusem, który tutaj za nami stoi. Wchodzimy trochę bocznym wejściem, żeby nie stać w tej kolejce, ale widzieliśmy, kolejka jest naprawdę konkretna, czyli mimo tego, że udało się rozłożyć I E M na e, dwa weekendy, to i tak zainteresowanie jest bardzo duże, tak więc my już zaczynamy I E M, no i zapraszam na część dalszą materiału. Tego pana pewno poznajecie. Właśnie zarejestrował się Grzegorz Marczak tutaj. Grześku, jak u ciebie? Co dobrego? Redaktor Sikorski. Przy pracy. E, redaktor Kozłowski. To y to nie było tak, że coś nie tak, tylko tak po prostu mi się zrobiło y. Nie, bo mikrofon jest z moją stronę. <laughs> To, co widzicie za mną, to stoisko Intela. Stoisko Intela, na którym prasa sobie może pooglądać nowości, jeśli chodzi o to, co chce zaprezentować na I E M-ie Intel. Tutaj natomiast jesteście świadkami V R-owej walki redaktorów Sikorskiego w czarnej koszulce i w szarej koszulce redaktor Kozłowski walczą o podwyżkę w grze V R polegającej na rzucaniu dyskiem. Fajnie to wygląda, zaraz wam pokażę. Mm, o, może tak się uda. Tak to się prezentuje, jeśli chodzi o to, co chłopaki widzą w hełmach. Jedną z najciekawszych rzeczy na stoisku Intela jest to, że można tutaj zobaczyć, jak ludzie reagują na wirtualną rzeczywistość. To jest niesamowite czasami, jak mocno ludzie są w stanie uwierzyć, że ten wirtualny świat jest światem prawdziwym, są emocje, są krzyki. Fajnie się to ogląda. Poza tym tak naprawdę nie do końca wiedziałem, gdzie jest Intel w tym całym świecie V R, no bo mamy PlayStation V R, mamy Samsunga ze swoim Gear V R, mamy Oculusa, mamy Vive od H T C i tak naprawdę gdzie jest ten Intel? Intel jest na pewno w procesorach, które napędzają tę wirtualną rzeczywistość, dzięki którym ta wirtualna rzeczywistość na komputerach jest możliwa, no bo to ten procesor obrabia tą grafikę, on nam generuje te światy, ale tak się, jak się okazało, Intel jest również w innych aspektach mm, wirtualnej rzeczywistości, ale tutaj będę was odsyłał do artykułu, który pojawi się na Antywebie za kilka dni. Link zamieszczam dodatkowo w opisie, bo jak się okazuje, Intel tak naprawdę wydaje się, że jest w stanie stworzyć nawet jeden produkt, a w zasadzie platformę, w której będzie tworzył tę wirtualną rzeczywistość od początku do końca, czyli w tej V R-ze Intela jest naprawdę dużo, więcej niż się spodziewałem.
Napisała do nas czytelniczka z, Marzena z Mławy. Powiedziała, że bardzo jej się podoba AntywebTV.
Dzień drugi, niedziela, a ja jadę zobaczyć, co jest na halach wystawowych. Mam nadzieję, że uda się cokolwiek stamtąd nagrać, bo podejrzewam, że będzie mega głośno. No i zgodnie z oczekiwaniami na halach jest mega głośno, tyle głośno, że żeby cokolwiek nagrać, musiałem wyjść, natomiast tutaj też nie jest jakoś specjalnie cicho, co słyszycie. No i to też jest ciekawa sprawa, bo wygląda na to, że ja jednak nie jestem aż tak bardzo targetem takiej imprezy, a szczególnie tych hal wystawowych, jak mogło mi się wydawać, a to z tego względu, że po prostu dziwnie się tam czuję. Jest mega głośno, mega dużo świateł, czyli mamy ciemno, rozświetlane kolorowymi światłami. Z każdej strony atakują nas dźwięki, czy to z gier, czy to ostrej elektronicznej muzyki, czy to okrzyki konferencjerów, którzy prowadzą jakieś mini-eventy, rzucają koszulkami. Dzieciakom się podoba. Ja nie mówię absolutnie, że I E M jest tylko i wyłącznie dla dzieciaków, ale wydaje mi się, że taki starszy trochę odbiorca mm, oczekuje też miejsc, w których można troszeczkę odpocząć, a i tutaj mamy na przykład presję. Wiadomo, że nie każdy może z niego skorzystać, bo zwykły szary człowiek tam nie wejdzie. Natomiast ja tam chodziłem bardzo często tylko i wyłącznie po to, żeby po prostu troszeczkę odpocząć od tego hałasu. Natomiast jeżeli chciałbym na I E M-ie pooglądać sobie z bliska komputery, to na tych halach nie bardzo się da, z tego względu, że wszystkie stanowiska są mocno obłożone ludźmi, masa ludzi tam gra, więc mogę oczywiście zobaczyć, jak te komputery sprawdzają się w akcji, czyli w grach. Mogę spróbować, jak się na nich gra, natomiast warunki są kompletnie inne niż macie to we własnych domach. Podejrzewam też, że w dużej mierze, między innymi dlatego młodszy odbiorca przychodzi właśnie w takie miejsca po to, żeby pochłonąć trochę tego klimatu e-sportowego, tego klimatu, gdzie jest mnóstwo sprzętu, mnóstwo ludzi i fanów gier, no bo te gry wchodzą do mainstreamu, natomiast oczywiście to wciąż jest jakiś hobby, a nie coś codziennego, szczególnie jeśli chodzi o e-sport, takie hardkorowe granie. Tak więc wydaje mi się, że jeżeli nigdy nie byliście na I E M-ie, to oczywiście spróbujcie zobaczyć, jak to wygląda. Natomiast ostrzegam, że możecie być trochę rozczarowani, jeśli chodzi o te hale wystawowe, bo jeżeli będziecie chcieli coś tam obejrzeć i przyjrzeć się jakiemuś sprzętowi, to absolutnie nie będziecie mieli możliwości sprawdzenia takiego spokojnego, jak sprzęt radzi sobie w warunkach grania, czy jak wygląda, czy jak się prezentuje. Natomiast jeśli choć przez chwilę w sobotę myślałem, że będzie mniej osób z tego względu, bo takie sprawiało wrażenie, z tego względu, że I E M został podzielony na dwa weekendy, to absolutnie już w niedzielę tego nie widać. W niedzielę jest więcej moim zdaniem ludzi niż w sobotę i wcale nie uważam, żeby tych ludzi było mniej niż w ubiegłym roku, kiedy cała impreza działa się w jeden weekend. Czyli innymi słowy, impreza rośnie. Jestem bardzo ciekawy, zaraz po I E M-ie dowiemy się, czy udało się pobić rekord ilości osób, ilości odwiedzających. Jestem absolutnie w tej chwili pewien, oczywiście strzelam, ale jestem pewien, strzelając, że będzie lepsza frekwencja niż w ubiegłym roku, a to oznacza, że nie tylko sam I E M się rozwija w Polsce, a również e-sport się rozwija w Polsce i rynek sprzętów gamingowych, no bo jest tutaj ich naprawdę dużo. Z takich ciekawostek z tegorocznego I E M wydaje mi się i wydaje się też to ludziom, z którymi rozmawiałem, że w tym roku jest zdecydowanie mniej cosplayu. Trudniej spotkać mm, cosplayerowców. Tutaj możecie zobaczyć a, młodych ludzi, którzy mają mm, sprite akurat tutaj, teraz widzicie, ale mają generalnie takie tabliczki, na których mają przeróżne hasła. Na przykład sprzedam Opla, tak, sprzedam Opla, kupię Opla, kupię Minecrafta, kompletnie nie rozumiem, o co chodzi w tym happeningu. No i jak to jakiś taki folklor I E M-owi.
W sumie to może bym kupił Opla jakiegoś? Zaraz zejdę się zapytam. <laughs> Minecrafta już mam, więc nie będę musiał kupować. Mój I E M dwa tysiące siedemnaście zbliża się powoli ku końcowi, a to z tego względu, że kończy się sama impreza i będziemy się za jakiś czas już zbierać, ale jeszcze najważniejsza rzecz, dla której większość osób, myślę, przyjechała, czyli finały Counter Strike Global Offensive, które w tym roku kończą I E M, czyli są główną imprezą tego drugiego weekendu.
This sure is a whole lot different than your bedroom. Mouse and keyboard the same, but the crowd is something extra. Over ten thousand fans here to watch ten people play Counter-Strike.
How many times, how many times, how many times do I have to wait? Words on my lips, words on my lips, words on my lips. I couldn't tell you how many times, how many times, how many times do I have to wait? Words on my lips, words on my lips. I couldn't tell you.
Czwarta trzydzieści sześć, Warszawa cała w deszczu. Dobranoc.